Przedszkole ekspertów.
Kto z Was jest ekspertem? Ręka do góry. Super. Eksperci, czy jesteście w stanie powiedzieć nam dzisiaj, co to jest przyjaźń?
Przyjaźń, gdzie można się za, przyjeżdżać, gdzie się wdzięką, wcię wdzięką. Taka moja ręka to jest dziewczyna. Lubię dziewczyny. Przyjaźń to jest takie coś, które lubi się.
Kto to jest przyjaciel?
Chłopak!
Który co robi?
Mm, sprząta zabawki. Przyjaciel to ktoś, e, kogo się lubi. Przyjaciel pomaga.
Mhm. I coś jeszcze?
Sprząta.
Mhm.
Przyjaciel e, może się przyjaźnić z kimś.
Mhm.
Zakochać?
Mhm. A skąd wiemy, że te osoby są naszymi przyjaciółmi? Po czym to możemy poznać?
Przytula. Przytula się.
Przytula.
No bo sami się poznaliśmy. Sami. Bo lubią się ze mną bawić.
To prawda, dziewczyny, lubicie się razem bawić?
Tak. Tak.
Czy wy macie przyjaciół?
Tak. Tak! Mam tyle przyjaciółek. A ja mam, mam o tego. Ja, ja mam o tyle. Moja Maja. Moja Maja. Moja, moja, moja. Wasza.
A czy przyjaciel może mieć kilku przyjaciół innych? Kilku może mieć?
E, można mieć ile się chce. Ja lubię cyśki w przedszkolu.
I co jeszcze możemy robić z naszym przyjacielem?
Iść do kina. Można się podzielić czymś.
Mhm.
Zjeżdżać na sankach. Jeździć na nartach.
Jeździć na nartach.
Jeść rosół. Jeść rosół i zupę.
Z przyjacielem.
I pomidory.
Mhm.
Nie lubię pomidorów.
O czym rozmawiają ze sobą przyjaciele?
O samochodach. O lalkach. <laughs> O wyścigówkach. O wyścigówkach. Rozmawiasz o lalkach?
A co trzeba zrobić, jeśli nie mamy przyjaciół, a chcemy ich zdobyć?
E, trzeba poprosić.
O co poprosić?
Czy o
Oko, okonika.
O konika.
Znaleźć.
Buziaka.
Znaleźć!
Buziaka dać?
Tak.
Hmm.
Poprosić, żeby, żeby się przyjaźnił. Jak odmówi, to nie i szukamy dalej. A jak nie odmówi, to mamy już przyjaciela.
Hmm. Po kolei, jak to trzeba zrobić, żeby się z kimś zaprzyjaźnić?
Nie wiem. Przywitać, dzień dobry. O, doszło coś. Uszanowanie.
Trzeba podać mu rękę. Spytać, jak się nazywa.
Hmm.
Spytać, ile się, ile ma lat.
O tak.
No to już, no to już się z kimś znamy.
Patrzcie, co ona je, co ona je.
Bo nie chcę kiedyś mojego psa.
Czy nie jakieś tru, czy ktoś nie poddał jakiejś trucizny.
I mówić coś.
Um,
Co?
um, um, o zabawie.
<laughs>
Y, trzeba się dobrze przyjrzeć, czy go y, dobrze znasz. Tak. A, albo czy to nie jest jakiś, y, czy to nie, czy to nie jest zła osoba. No. Może poddać trucizny trochę.
Hmm. Czym się różni kolega od przyjaciela?
Um, kremem opalającym yy, włosami.
Włosami? A kolega to jest kto?
Ma. E, chłopiec.
A przyjaciel to jest kto?
Chłopiec. Dziewczynka.
Aha, to już wszystko jasne. A czy chłopaki mogą się przyjaźnić z dziewczynami, czy tylko z chłopakami?
Tak.
Bokami.
Z chłopakami. A z dziewczynami nie.
Nie.
A dlaczego?
Bo tak. <laughs>
No co dziewczyny takiego robią, że nie można się z nimi przyjaźnić, chłopaki?
Przy... Można się przyjaźnić z dziewczynkami.
No pewnie.
Z dziewczynami też.
Dziewczynami. A ja nie chcę z dziewczynami.
Ty wolisz z chłopakami. To kto jest lepszym przyjacielem? Chłopak czy dziewczyna?
Chłopak.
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 Mi, mi chłopak i dziewczyna.
Chłopak. Chłopak. To i to.
Chłopak. Bo my jesteśmy chłopcami.
Y, bo chłopaki mogą robić coś, dziew- co dziewczyny nie mogą robić.
Nie, chłop, dziewczyny nie mogą iść na budowę.
Mo- tak, chłopaki mogą, ale z- dziewczyny mogą to sami zobaczyć coś.
A chłopaki mogą. No właśnie.
A nic nie dotykać, broń Boże.
A czy czasem kłócicie się ze swoimi przyjaciółmi?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie.
Tak.
Nie. Nie.
A jeśli już się zdarzy i się pokłócą, to, to co trzeba robić?
Trzeba się przeprosić.
Się przeprosić.
A jak się bije, to do taty.
Hmm.
Albo do mamy. A albo nie lubi, nie lubi, lubi, nie lubi.
Hmm. I co wtedy trzeba zrobić?
Dać w tyłek. Pogadaj się.
Hmm. Przyjacielowi?
Tak, paskiem.
Hmm.
O tak.
I przyjacielowi też tak można?
Nie, tak. Tak, ej, nie.
Hmm.
Nie.
I już wtedy przyjaciel jest grzeczny, tak?
Tak.
Hmm. A co to jest przyjaźń na całe życie?
Kochanie się?
Kochać kogoś?
Kochani. Co, żenienie?
Na przykład może być tak.
Czyli się, się przyjaźni na cały, ca, całe wieki.
Na całe wieki. A wy byście chcieli mieć takiego przyjaciela na całe życie?
Tak.
Nie!
Ja mam przyjaciela. Jak czasami się, jak czasami jak, jak czasami, jak czasami ratownik się zakocha w jakiejś y, y, mamie.
Ciela, mamę i tatę. I brata. Ale ja się nie chcę całować.
A czy przyjaciele są nam potrzebni?
Tak.
Tak.
A do czego?
Y, do pomagania i do bawienia.
I czy do czegoś jeszcze?
Labudami. Tak, żaba pójść, na dwór pójść.
I do kolorowania.
Żeby nie wspierać.
Tak. Szanować. Szanować, jak to Michał mówi.
A wyobrażacie sobie życie bez waszych przyjaciół?
Nie.
Jakby to było, gdyby nie było przyjaciół? Dobrze czy źle?
To będzie smutno.
Smutno.
Mm.
Smutno.
Smutno.